Cześć wszystkim, moi drodzy, jak się trzymacie? Kolejny, słuchajcie, odcinek, ale zanim do tego przejdziemy, mam dla was kilka nowości, ogłoszeń, bo może nie wszyscy jeszcze wiedzą, słuchajcie, na kanale aktualnie trwa nowa seria, ona się nazywa Przygody Solo Q. Polega ta seria na tym, że gram przeróżnymi postaciami, w przeróżny też sposób. Przypominam, 100 łapeczek w górę, kolejny odcinek, 200 łapeczek w górę w 24 godziny, to postać, w której się nie spodziewałeś i na pewno, słuchajcie, będzie coś czadowego, coś na przykład Xincao pod AP chociażby, tak? No, nie kuszę, słuchajcie, ale łapeczki zostawiajcie serdecznie. I kolejna, słuchajcie, nowość, pytanie odcinka. I kolejna, słuchajcie, nowość, pytanie odcinka, tak jak to robił Solson. Też chciałbym sobie taką opcję wprowadzić, że zadajecie pytanko i ja w kolejnym odcinku na nie po prostu przed rozgrywką odpowiadam. I tutaj, słuchajcie, pod postem zadaliście pytanka i powtarzało się pytanko, czy będziesz robił jakieś daily, czy coś w ten deseń. Zadał jej Adrian Kusecki oraz pół człowiek, pół wódka zadał też pytanko właśnie, kiedy w końcu jakieś daily. No właśnie, daily, słuchajcie, właśnie chciałbym <laughs> teraz zrobić takie daily. Przynajmniej się postaram to zrobić. To nie jest łatwe, bo żeby robić daily, musisz mieć zawsze te 2-3 godziny luzem, najlepiej w dzień, bo w dzień chciałbym nagrywać, chyba że Stasiu przyjdzie i będzie mi przeszkadzał co chwilę, bo się będzie wiercił.
Żebyś wiedział, żeby
<laughs> Nie no, luz, jakby już przywykłem do tego, że ktoś tutaj się kręci, aczkolwiek lepiej, żeby się nie kręcił. Stasiu, idź popływać, dużo wieje.
zajęć.
<laughs> Nie no, spoko. Więc no jeżeli nie wieje, albo po prostu mam luzem jakieś takie 2-3 godzinki w dzień, to mega spoko, ale jak mam 10 godzin na przykład na wodzie, to wieczorkiem po prostu już wiadomo, że chce się pochillować, no i takie nagrywanie też nie jest wtedy zbyt łatwe, bo tutaj się naprawdę wszyscy u mnie w przyczepce kręcą, więc no jest ciężej. Dlatego będę chciał zrobić daily, ale czy się uda, to zobaczymy, słuchajcie, i to daily będzie trwało na tak długo, jak wy tak naprawdę też mi pozwolicie, no i ja czasowo. Wiadomo, że czasami może być tak po prostu, że odcinka nie będzie przez 1-2 dni. Ale nie chcę tego zmniejszać, tego progu, że maksymalnie 3 dni bez odcinka to już jest maksimum. Właśnie chciałem takie daily wprowadzić i właśnie taka seria, słuchajcie, wpadła mi w myśl. Kurczę, stary, nagraj po prostu z pierwszej osoby tak naprawdę na żywo giereczki, jak będzie, tak będzie, czy będą lepsze, czy też gorsze. Myślę, że to się fajnie ogląda, patrząc też na przykład u Solsona czy coś, to fajnie to wszystko wygląda, zwłaszcza że ja jestem graczem, który lubi też pograć innymi postaciami, bo jak wiecie, na mainie gram tylko Vayne, mam taki cel, mam, słuchajcie, cel, lubię mieć jakiś cel i starać się go osiągnąć. No i tam sobie pykam, słuchajcie, osiągnąłem już Mastera, nawet Grandmastera się udało wbić i mam nawet reakcję, sami zobaczcie. <laughs>
Jest, Master Tier.
Jest master! No i słuchajcie, na koniec wstępu chciałbym podziękować Melio, Sebastianowi Pietrzakowi oraz RF Games za wspieranie kanału. A teraz przejdźmy do gameplayu. Dobra, słuchajcie, więc kolejna rozgryweczka i będziemy teraz już walczyć o diament. Zdecydowałem się, słuchajcie, na Ahri, dlatego że mają dwóch asasynów w przeciwnej drużynie. Nawet trzech, bo Timosa też można tak podporządkować. Nie mają tanka, są bardzo squishy, a Ahri lubi, jak ktoś jest squishy, nie? I ona też jest taka, że ona obroni się przed asasynem, obroni się przed kimś, kto ma też dużo damage'a, bo ma charma po prostu, którym moim zdaniem bardzo łatwo trafić. Więc to są takie moje główne powody, dlaczego zdecydowałem się na Ahri w tej sytuacji.
Welcome to Wild Rift.
Oczywiście bierzemy tutaj książeczkę.
Shall we?
Fajna emotka. Lu.
Minions have spawned. Engage.
Dobra.
How tempting. If you'd like to play with. Indulge me.
Ach, mam go. To był taki moment skupienia, żeby go trafić. Jest charm, oczywiście biorę charma. Mógłbym wziąć drugi skill, ale wolę charma.
Let's have some real fun. How tempting.
On chce drugi poziom. Już ma, będzie teraz latał z cieniem, ale go trafiłem, super. Okej, minął mu cień.
Tell me a secret. They're mine now.
First blood. You have slain an enemy.
Super.
Ally slain.
No, jest to bardzo, słuchajcie, fajny pojedynek, skillowy, bo to lepszy wygra w tej sytuacji, bo właśnie kiedyś pamiętam taki pojedynek, słuchajcie, między Fakerem a Zedem.
Indulge me. No one will stand in my way.
W sensie Faker był Zedem, a ktoś tam był Ahri. I chyba nawet na odwrót widziałem taką akcję. Więc spoko, że się udało go zabić przed piątym poziomem. Wyczekałem, słuchajcie, jego cienia i jazda z wariatem.
Tell me a secret.
Trzeba wykorzystywać błędy. No nie, no dwa miniony ominąłem. Kurka wodna.
It's too late for mercy.
Ally slain.
Myślę, czy się cofnąć, czy zostać jeszcze falkę.
Ally slain.
Chyba zostanę falkę. Nie mam flasha, więc nie chcę się bić zbytnio, ale mam zaraz piąty poziom. Okej, co oni nam robią? Chyba się chłopaki kłócą.
Let's have some.
Don't hold back.
You have slain an enemy. Enemy slain.
Słuchajcie, <laughs> ja nie wiem, co tu się wydarzyło. Zed umarł.
Retreat, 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 retreat.
Fizz prawdopodobnie go za to ciśnie, że już fiduje, że już oddał zabójstwo. I tak średnio.
Playtime's over. Indulge me.
Aha, bo Zed zabrał blue. O matko, oni się pokłócili
I know what they
Enemy slain.
taką, słuchajcie, drobnostką tak naprawdę. Jak gracie w dżungli, ktoś wam zabierze blue, to trzeba po prostu zacisnąć
Retreat.
Tell me a secret.
zęby. No, gość jest psychiczny, tak jak ten Zed. <laughs> I tyle, no to słuchajcie, się trafił gameplay.
Executed.
To nie wiem, możemy nie wiem, o jakiejś bajce porozmawiać, albo o czymś innym.
They're mine now.
Bo raczej gierka będzie jednostronna.
Don't hold
Top
Tym bardziej, że tamci już po
back.
turret is under attack.
prostu poddali. Więc ja! <laughs> Ale wiecie, co, słuchajcie, najlepsze w takiej sytuacji, bo tak naprawdę sytuacja rodzi sytuację, co nie?
Ally slain.
Ja zabiłem tego Zeda.
You are on a killing spree.
Tak, zabiłem. Ktoś tam się wkurzył, stiltował.
Indulge me.
Chłopaki się zaczęli kłócić. On zabrał w ogóle blue Fizzowi, bo uważał, że coś tam, coś tam pewnie. No i tak życie wygląda właśnie. Ej, no co jest? Jak on trafił? I co to było?
Tell me a secret.
Wow! Ale pechowo by to wyszło, gdybym umarł.
Bottom turret is under attack.
No ja, słuchajcie, szczerze powiedziawszy, mam nadzieję, że ten Zed będzie grał, bo chciałbym, żeby ten gameplay był ciekawy. Please. Ahri mid.
The dragon has spawned.
Please play normal.
Don't hold back.
Engage.
Bro. Boże. Laga dostałem.
Killing spree. Engage.
I don't care. W ogóle ja nie rozumiem, słuchajcie, jednej z rzeczy, nie?
Engage.
Co trzeba mieć w głowie, żeby wziąć grę i awkować albo trollować?
Top turret is under attack.
W sensie... Ja wiem, że są różne sytuacje, nie? Ale...
They're mine now.
No to nie jest taka strata trochę czasu? Nie lepiej powalczyć i spróbować wygrać? Szczerze to jak na feedowanie Zeda nie jest jakiś zły wynik.
On my way.
They've exhausted their use.
Wszystkie linie inne wygrywają, radzą sobie.
On my way.
Don't hold back.
Rampage.
It's too late for mercy.
Rampage. Top turret is under attack.
Więc smoczka, no ale co, nie będziemy oddawać gierki wygranej, po prostu trzeba no swoje zrobić.
Tell me a secret.
Nie róbcie tak, słuchajcie, serio, to jest taka strata czasu, nawet nie myślę o tym, że ktoś tam chcecie komuś na złość zrobić, tylko pomyślcie, że to jest strasznie duża strata czasu.
Don't hold back.
Ja go nie chcę zabijać.
On my way.
Odejdź ode mnie, chłopie! Chłop mnie goni, każe mnie się zabić, nie?
Ally slain.
Nie!
You are unstoppable. Shut down.
O nie, Lux, ała!
Indulge me.
No i rybka leci.
Let's have some real. How tempting.
Ja już wiem chyba, co się wydarzyło, słuchajcie.
Turret is slain.
Z tego, co oni piszą, <laughs> jest ciekawie.
The Rift Herald has spawned.
To Fizz zabrał Wave'a Zedowi, czy nawet więcej. Ten zabrał mu chyba Blue.
They're mine now.
Pokłócili się chłopaki.
Indulge me.
Mydło wzięli, żeretką się pocięli. Grubo tutaj się dzieje, moi drodzy. Ale wy tak, widzowie, nie róbcie, proszę was. Powiedzcie mi, że tak nie robicie.
Enemy slain.
Napiszcie w komentarzu, czy zdarzyło wam się takie coś odwalić, ale jeżeli nawet się wam zdarzyło, to spoko, serio spoko, o ile wyciągnęliście z tego jakieś wnioski i nie będziecie więcej tak robić, tak?
Double kill. Enemy slain.
Bo to słuchajcie, tak, wiesz, emocje czasami biorą górę, to wiadomo, tak? Ale ważne jest, żeby później przemyśleć, no kurde, jednak mogłem tego nie robić, bo wiadomo, słuchajcie, błędy się popełnia. Ja na przykład nieraz zdarzyło mi się po prostu nie
Bottom turret is under attack.
Indulge me.
wytrzymać i na czacie coś napisać. Teraz tego totalnie staram się unikać. Serio, dla mnie to jest teraz priorytet, żeby właśnie nic nie pisać do
Enemy killing spree.
Let's have some real fun.
tych ludzi. Tutaj.
You are dominating.
How tempting.
Więc szkoda, słuchajcie, że taka króciutka giereczka, ale sami widzicie, jak Ahri jest mocna. Ona jest też po nerfie. I jest ona przeze mnie już dawno doceniona. W ogóle nie wiem, dlaczego czasami ktoś mówi, że jakieś tam piki są totalnie do dupy, bo nie widział w swojej
No one will
Enemy slain.
randze, jak ktoś dobrze gra.
indulge me.
To trzeba po prostu zobaczyć obiektywnie. No Ahri, słuchajcie, spójrzmy na mechanikę w ogóle Ahri. Długi zasięg z Q, z którego się tak naprawdę fajnie zadaje obrażenia i też się leczy. I zadaje true damage, jak powraca ta kuleczka. To wow, to ta jedna umiejętność już tyle robi? Wow, co nie? Druga umiejętność zadaje ci też fajne obrażenia, dodaje troszeczkę speeda, więc troszkę mobility. E to masz charma do obrony, do ataku, do wszystkiego, słuchajcie, jest ten charm potrzebny i jest to mega fajne.
Enemy slain.
Możesz się obronić. Patrz, umiera. Żeby tego było mało, bo już w tym momencie się możesz obronić, troszeczkę się przyspieszasz, masz dużo obrażenia, to na ultimate masz obrażenia, nie są jakieś duże, ale są,
Enemy turret destroyed.
Don't hold back.
Middle turret is under attack. Has slain the Rift Herald.
plus ogromna mobilność. Przecież Ahri robi ile doskoków? Chyba 3, tak? 3 lisie doskoki. O ile tak, no 3. I mają duży zasięg, tak jakbyś miał 3 dodatkowe flesze, które jeszcze atakują. A jak wszyscy wiemy, flash, wszystko co jest związane z flashem jest OP. I właśnie to jest OP u Ahri. Fajnie robię, zobacz. Jestem szybki, on nie ucieknie już.
Top turret is under attack.
They're mine now.
Poczekam. Ok, jestem pewny, że już trafię charmem, więc już mogę sobie uciec.
You have slain an enemy.
Cooldown ulta jest 60 sekund. Bardzo mały cooldown.
Indulge me.
Mega spoko.
The dragon has spawned. Danger.
Więc chillowo. To no niby tam troluje i tak dalej, ale no jeszcze nie skończyliśmy gry, a 9. minuta jest. <laughs> Tam ci się nie poddają.
On my way.
To idę chociaż pozabijać. Zobaczymy sobie tutaj.
Top
Don't hold back.
O, ten nie ma doskoku.
turret is under attack.
Wydaje mi się, że troszkę...
Enemy killing spree.
No nie gadaj, ale Fizz jest opecki.
You have slain an enemy.
O, jest Fizz.
Top turret is under attack.
I doskoki.
Enemy slain.
No nie.
You have slain an enemy.
Don't hold back.
Dobra, mamy ją.
Shut down.
Chyba się cofnę. Chociaż nie mogę po prostu puszować.
It's too late for mercy.
Poczekajmy na stworki. Możemy w sumie ze wszystkich stron ich puszować.
Middle turret is under attack.
Tyrym tym.
No one will
Jest Tristanka.
Ally slain. Shut down.
Ajajaj. Byłem blisko. No come on, Tristanka, daj nam skończyć tą rozgryweczkę.
Don't hold back.
O, tutaj nie miała wizji.
They're mine.
You are on a killing spree.
<laughs>
Top turret is under attack.
Only a secret.
Enemy slain. On my way.
Let's have some.
No come on.
On my way.
Indulge me.
You have been slain. Shut down.
A, myślałem, że jeszcze wróci ta kula i ją obije, ale nie. Ty może Z zaczął normalnie grać, no powiedz mi.
On my way. Ally slain.
How? No one will see.
You have slain an enemy. Enemy slain.
Ale obije, wow. No nie.
Top turret is under attack.
Tell me a secret.
Tutaj idzie Luksiczek.
Turret lost.
They're mine now.
I no nic, nie będziemy cwaniakować, bo nie mam ani flasha, ani ultimate'a. Więc lepiej będzie tak. Ty właśnie jakby oni grali serio normalnie cały czas, to oni są całkiem mocni. Ja nie żyję, ale błąd zrobiłem.
Let
You have been slain. The dragon has spawned.
300.
Enemy slain. Ally slain. Double kill. Killing spree. Ally slain. Bottom turret is under attack. Is under attack.
Ej, dobra, zaczyna się. Teraz Miss Fortune flamuje nas. Napisała, że noobs. Więc czy role się odwrócą?
Rampage.
Czy Z będzie zaraz legendary? Report this toxic, please. A MFK ma 2-5, w ogóle dlatego taka zła jest. Na nas, w sensie, no powinna być dla siebie zła, nie?
Turret lost.
Indulge me.
On my way, on my way.
Ale tak jest, słuchajcie, że często właśnie własnych błędów nie widzimy, nie? I to jest już problem.
On my way, on my way, on my way, on my way.
Jak się własnych błędów nie widzi, nie? Ja w tej grze popełniłem sporo błędów. Gdybym nie popełnił błędów, to nie miałbym tych 4 deadów. Ale też zrobiłem fajne akcje, więc też jestem zadowolony jednocześnie.
Don't hold back.
Your team has slain the dragon. Unstoppable.
Dobra, uciekamy tego Fizza. Powiem sobie, że Fizz jest bardzo nieprzyjemny.
Double kill. Dominating.
Idzie Shyvanka. Dawno Shyvany nie widziałem.
Enemy slain.
Ale jak widzicie, sobie radzi.
Tell me a secret.
Triple kill.
Tripla zrobiła.
Godlike.
Oby nie zabrała MVP, please.
Ally slain.
Ej, no chyba zabierze ona MVP, no.
Enemy slain.
Ma lepsze statystyki.
Ace.
No ale w końcu koniec. Jakoś tak się przedłużyła ta giereczka. Niby tak wydawało się, że będzie easy, a tutaj proszę bardzo.
Don't hold back.
Ale to naprawdę, słuchajcie, pokazuje, jaką głupotą jest trollowanie. Przysięgam, słuchajcie, jakby ten Z nie trollował, to może nawet byśmy i przegrali.
Playtime.
On oddał po prostu za darmo grę.
Enemy turret destroyed.
Tylko dlatego, że się obraził, jak dziecko, nie?
Enemy turret on my way.
Dobra.
Top turret is under attack.
Nie, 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 proszę nie rób tego. A nie, zostawiły mnie. Dobra, mamy słuchajcie penetrację, więc może
I know what they desire.
Attack Baron.
jakiś one shot wejdzie. No i co ja tutaj mam na koniec? O, Morello, spoko.
Top turret is under attack.
Oni się jakoś chyba dużo też nie leczą.
On my way.
Nie, tutaj Morelka bym nie brał akurat. Chyba bym Liandrę złożył w tej sytuacji, słuchajcie, w tej grze. Idę, idę, bijemy się, bijemy się w końcu.
They're mine now.
You have slain an enemy. Double kill.
Tell me a secret.
You have slain an enemy.
Kurde, już miałem, słuchajcie, czarma dosłownie sekundę.
Ally slain. You have been slain.
Ajajaj, ale dwóch poskromiłem. Może Baron.
Attack Baron.
Zaczął normalnie grać i meczek się trudniejszy zrobił. O, super, że ja wziąłem.
How tempting.
You have slain an enemy.
Don't hold back. They're mine.
The enemy team has slain Baron Nashor.
No nie gadaj.
You have slain an enemy.
No nie gadaj.
You have been slain.
Słuchajcie, Fizz wziął Barona. I <laughs> teraz moja drużyna się kłóci. Coś niesamowitego. To jest, słuchajcie, piękny widok, piękny gameplay. Ja lubię takie giereczki, bo nie wiadomo, co się wydarzy. Tak jak ostatnio, słuchajcie, jak grałem Rivenką, to Twisted Fate miał pentakilla w enemy i wygraliśmy. Jakimś cudem po prostu wygraliśmy. Więc może tutaj będzie szansa teraz dla przeciwników.
Enemy champion.
Czuję to, jeszcze zaraz Eldera wezmą. O, come on. Jak wezmą Eldera, to nasze szanse będą dużo już mniejsze na wygraną. Bo teraz jesteśmy na równi. Ale jak Eldera wezmą, to koniec dla nas.
Enemy slain.
Co kto wziął?
Double kill.
A mamy kille.
Killing spree. Enemy slain. Enemy double kill.
Tell me a secret.
Enemy killing spree. You have slain an enemy. The enemy team has slain the Elder Dragon.
No, enemy wzięli.
Rampage.
Dobra, musimy sobie dokończyć, bo jak ktoś teraz z nich stanie, to jest koniec gry dla nas.
Shut down. Attack the Nexus.
Engage me.
Serio. To już nie są przelewki. To jest walka o diament.
They're mine now.
Tutaj czarma damy, żeby szybciej spuszowało.
Attack the Nexus.
Nie, no już zakończymy to. MF jesteś nikim.
How tempting.
<laughs> Zwykłym zerem. Jak się kłócą wariaty, no pozdro, no.
GG. GG. No powiem wam, słuchajcie, że tego się nie spodziewałem, że ten gameplay będzie taki intensywny. Dajcie znać, co o tym sądzicie i co sądzicie o takich sytuacjach właśnie. Jak powinno się postępować, tak? Czy lepiej zacisnąć, czy lepiej tam jednak mu, wiesz, wygarnąć, tak? Mamy, słuchajcie, diament 4 i 13 punktów. Ahri wysłała mi buziaczka i do was też. 5 win streaka. MVP niestety nie zdobyłem, nie zasłużyłem, ale całkiem niezły damage miałem, więc mimo to, że w sumie byłem martwy podczas ostatniego teamfightu, dopiero się odradzałem, to jednak całkiem ładne obrażenia zostały skierowane. Naprawdę, słuchajcie, Ahri ma sporo obrażeń, tylko trzeba to fajnie wykorzystać, nie? Więc dziękuję wam bardzo za oglądanie. Trzymajcie się do następnego. Yo!